Udało się zmieścić tego grata. Gabcia tam zgnieżdżona z tyłu. Część kolejna naszego nudnego vloga. To, to tyle.
Bardzo nudne. Kuba jak sobie kupił teraz nowy komputer, to może oficjalnie wyglądać, jakby coś robił.
Ekran. Zrób zbliżenie na ekran. Na razie mało nagrywamy, bo nic się nie dzieje.
Nic się nie dzieje.
A tu ojciec roku. Sam se założył AirPodsy, ale my mamy tego słuchać.
Power. Close to our destination. We should start our descent to land in around two and a half hour from now.
Jak on ma wyjebane. Chciałbym mieć tak wyjebane jak on.
Ah, thank you. Few clouds in the sky.
Dobra, żeby oszczędzić wam tego całego pierdolenia, to jak wyglądała podróż po siedmiogodzinnym locie, żeśmy dolecieli na Teneryfę. Tak, siedem godzin, normalnie trwa pięć i ileś, ale nam się trafiły jakieś zjebane wiatry dwieście kilometrów na godzinę. No ale dobra, spoko. Tam na Teneryfie musieliśmy się przesiąść najpierw w autokar, później w autobus i później na jakiś statek i później znowu w autobus. A to wszystko z tym, z tą trumną jeżdżącą, w sensie z moim rowerem w trumnie. Tak, tak wyglądała. No w każdym razie ja Gabci powiedziałem, że ja to wszystko załatwiłem i żeby się niczym nie stresowała, ale <laughs> no wiecie, jak to jest. Rzutem na taśmę zdążyliśmy na autobus. Cześć to. A ta walizka już, już prawie dała Gabci powód, żeby miała rację, że się gdzieś nie zmieści, ale rzutem na taśmę. Jest Polska dwudziesta trzecia, a my jeszcze jedziemy. Jeszcze mamy dużo drogi tak naprawdę. Ale co najważniejsze, już to jest ostatni nasz środek transportu. Wiem, wiem, że to nie jest najzdrowsza rzecz, jaką mogliśmy dorwać, ale to jest najzdrowsza rzecz, jaką mogliśmy dorwać. No, więc witam was bardzo serdecznie. Wstałem przed starą, bo ona, ona była zmęczona. Ja też trochę jestem, ale muszę odebrać auto, pójść do miejsca, gdzie mi złożą rower, no i zjeść śniadanie, ale to takie szczegóły w ostatniej kolejności. Ja powiem wam tak, dopóki nie zjem śniadania i nie napiję się kawy, ja nic nie nagrywam.
Musiałam powtórzyć Patrycji i Michałowi, że wszystkie informacje, które przekazywali tobie do tej pory odnośnie jak się tutaj co robić w mieszkaniu i tam ważne rzeczy, to są nic nie warte, to jest tak, jakby sobie mówili po prostu do, do takich
Jakbym sobie mówiła w eter.
eter, no.
O, zrobimy i później Paweł cię photoshopuje. Cześć. <laughs> Sara oczywiście.
Pueden probar
O!
turrón blando o <laughs> eh, pan de higo, turrón, guirlache.
<laughs> Wszystko zrozumiałem. Jak to mówi Mariusz Pudzianowski? Polak nie wielbłąd, pić musi.
No, no więc jakoś żyjemy, jedziemy. O, Kuba sobie dubie w nosie.
Ale... Koniec mojej kariery influencerskiej.
<laughs> Koniec.
Ej, macie tak, że kłócicie się z kimś i w środku tej kłótni sobie zdajecie sprawę takie kurwa, co ja pierdolę, przecież ta osoba ma totalnie rację.
Tutaj są kury. Myślisz, że możemy tą kurę sobie zabrać i z nią i ją zjeść na obiad?
Myślę, że to będzie przebite, także nie musisz nic mówić.
Kuba się źle ubrał, Boże, ale to jest, to jest ciapa. I on teraz jest party pooperem tego przedsięwzięcia. Ej, ale wiesz co ci Kuba...
Bo ja nie wiedziałem, gdzie mam rzeczy. Drzewo. Chcieliśmy tylko powiedzieć, że musimy teraz wrócić, bo ja się nie ubrałem.
Dobrze, że nas ptak osrał od razu. Pierwszego dnia to wiadomo, który samochód, także dziękujemy.
No, jakieś szybkie śniadanko i lecimy. Powiedziała Gabcia. No dobra, zresztą nie chcę mi się.
A stary mnie właśnie opuszcza. Odjedzie w sinią dal. Życzę mu powodzenia.
Smacznego. Mówi się, że zdrowiej jest przejechać Tour de France biorąc sterydy, niż ich nie biorąc. Kolejny postój. Ważne jest, żeby... Kurwa, zresztą po co ja was to mówię? Co to jest, kurwa, vlog kolarski? Zatrzymałem się na chwilę, musiałem buty zdjąć, bo już po prostu nogi mi zesztywniały. I tutaj kolarze mnie mijali. Tacy mili w ogóle pytają, czy wszystko w porządku. Tutaj machają, kurde. Nawet moi koledzy są, nie są tacy mili dla mnie. <laughs> Gdybym ja ich jeszcze miał. No i super. Już widać miasto. A ja gumy złapałem. Gdyby nie YouTube, to ja nie wiem, co ja bym osiągnął w życiu. A, i wszystkim mądralom, którzy się, którzy mówią, że tak nie stawia się roweru, chuj wam w dupę, kurwa. Ja tu ledwo stoję, to jest tak stromo. Nawet pani się przed chwilą za zatrzymała, pytając, czy potrzebuję pomocy. Potrzebuję, ale kurde, no nie, nie powiem przecież. A powiem wam, nie sądziłem, że mi się to uda, ale chyba mi się udało. Jaka duma. Udało nam się przyjść na obiad i <laughs> nie mogliśmy się z panią dogadać. To pani postawiła nam po prostu, poszła tam na zewnątrz, przyniosła nam to i takie wybierajcie sobie. Muszę trochę słońca złapać, bo już trzeci dzień jesteśmy, a jeszcze się nie opaliłem. Od restauracji do restauracji. Tak wyglądają nasze wakacje. Prawie. Prawie mi to siedzenie na plaży sprawiało przyjemność. Ale zapłaciłem. To siedzę. Jestem D J Żółty Śnieg.
Ty jesteś D J żółty śnieg.
Pisane przez K.
Śnieg.
Nie zapominajmy. Słuchajcie, tutaj mają siestę, także nie ma tak, że osoba może zjeść o dziewiętnastej, tylko trzeba było poczekać do dziewiętnastej trzydzieści.
I mieliśmy taką dłuższą przerwę, nie wiem.
No, trzeba sobie odpocząć, wiadomo. No i czekamy, czekamy.
W końcu, tak, w końcu jesteśmy ci pierwsi do restauracji, wchodzimy, pusta oczywiście.
No bo tam było za pięć już, nie?
No i tak zajebiście siadamy sobie. Po czym minutę po nas przychodzi ktoś, siada, dosłownie cała restauracja pusta, ci siadają na stoliku obok. I się okazuje, że to byli Polacy. A wiecie, jak to jest za granicą, jak się słyszy Polaka. Tak,
Jakbyście zobaczyli nasze miny, my oboje już po prostu nie musieliśmy na siebie patrzeć, nie musieliśmy nic.
tak. Can we sit outside?